Lista przebojów Radia Białystok.
jedenaście po piętnastej.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Lista przebojów Radia Białystok, notowanie trzysta trzydzieste czwarte z dnia szesnastego sierpnia, Anno Domini tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. dwadzieścia najpopularniejszych wśród naszych słuchaczy piosenek w ciągu ubiegłego tygodnia, a do tego jeszcze jednego dnia, bo dziś lista przebojów wyjątkowo w niedzielę i wyjątkowo do godziny siedemnastej.
Lista przebojów Radia Białystok.
szesnastego sierpnia w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym w Bay City w stanie Michigan urodziła się Madonna Louise Veronica Ciccone, wokalistka, kompozytorka, autorka tekstów, producentka nagrań i aktorka. Skoro w pięćdziesiątym siódmym roku, to spróbujmy policzyć. Dziś ma czterdzieści jeden lat. Kto na miejscu dwudziestym? Ostała się jednak.
Ladies and gentlemen, Madonna.
Madonna, ladies and gentlemen. I nagranie, które jako pierwsze zapowiadało jej płytę Ray of Light.
You.
Dzisiejsza jubilatka Madonna i nagranie Frozen na miejscu dwudziestym trzysta trzydziestego czwartego notowania listy przebojów Radia Białystok z osiemnastego. Spadek o dwa oczka od dwudziestu dwóch tygodni na liście. Co ciekawe, drugi singiel promujący jej nową płytę Ray of Light, tytułowy, już kilka tygodni temu pożegnał się z naszym notowaniem. Ta piosenka podoba się bardziej naszym słuchaczom, choć podejrzewam, że w następnym tygodniu może sobie na liście nie poradzić.
A to ja wróżka?
A teraz miejsce dziewiętnaste. Jak chcą nasi słuchacze, nowość pierwsza z czterech w tym tygodniu, Metallica i Fuel.
Give me fuel, give me fire, give me that which I desire. Ooh.
Z ostatniej płyty Reload już trzecia piosenka Fuel, Metallica. Po The Memory Remains, po Unforgiven dwa to chyba najostrzejsza spośród singli. Czy będzie kolejny? Zobaczymy. Miejsce osiemnaste na naszej liście. Łączą się numery bardzo ostre z numerami dyskotekowymi wręcz. Wszystko zdarzyć się może.
Bailando, bailando, amigos, adiós, adiós, el silencio loco.
Bailando, bailando, amigos, adiós, adiós, es silencio loco.
To była w ubiegłym tygodniu nowość, a dziś na miejscu osiemnastym o dwa oczka do góry Luna i Bailando. To lista przebojów Radia Białystok, notowanie trzysta trzydzieste czwarte puka do serc Państwa i do Państwa uszu po południu w niedzielę. To my, to było miejsce osiemnaste, Luna i Bailando, a teraz siedemnastka i kolejna druga, a nie ostatnia nowość dzisiaj, w dzisiejszym notowaniu. How much is the fish? I Scooter.
The Chase.
W miejscu siedemnastym Scooter i How much is the fish nowość, a skoro już mowa o różnego rodzaju zwierzątkach, to przypomniał się nam pewien film.
Masz mi jutro pojechać na jarmark i bez konia mnie... Puf! Bez kota mnie nie wracaj!
Kota pocztowego teraz Państwu podamy. piętnaście trzysta dwadzieścia osiem Białystok. A dalszy ciąg adresu Polskie Radio, ulica Świerkowa jeden, lista przebojów Radia Białystok. Adres e, niezwyczajny, radio bia małpka alfa kropka nas kropka bialystok kropka p l.
Słuchacie najlepszej stacji w kraju. Polskie Radio Białystok.
Zastanawiam się, czy zapowiadać tę piosenkę, bo chyba jest doskonale już znana wszystkim naszym słuchaczom. Oczko do góry na szesnaste z siedemnastego, od siedmiu tygodni w zestawieniu.
Niebo w sobie ma.
Zespół Sixteen, o oczko do góry z siedemnastego na szesnaste od siedmiu tygodni w zestawieniu. Czy wiecie Państwo, kto to mówił?
Słuchacie najlepszej stacji w kraju.
To mówiła Renata Dąbkowska-Kloc, wokalistka zespołu Sixteen. Boskie Lato, piosenka jak najbardziej letnia. A teraz o lecie na Mazurach.
Kotwica na dek, cumy zdjęte są. Chłopaki razem pchajmy
Popołudnie pochmurne, chwilami słońce może jednak wyjrzeć zza chmur, miejscami spadnie przelotny deszcz. Temperatura po południu około dwudziestu jeden stopni, nocą rozpogodzenia, temperatura nocą około dwunastu stopni. Wiatr zachodni skręcający na północno-zachodni od dwóch do trzech stopni w skali Beauforta.
Sponsorem żeglarskiej prognozy pogody jest firma Tedex Oil, producent w pełni syntetycznego oleju Tedex Synthetic pięć W czterdzieści.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
trzysta trzydzieste czwarte notowanie listy przebojów Radia Białystok, wyjątkowo z dnia szesnastego sierpnia dziewięćdziesiąt osiem. Osiem piosenek do góry, dwie na miejscach sprzed tygodnia, sześć do dołu, no i cztery nowości, spośród których dwie już były. Dziewięć piosenek zagranicznych w zestawieniu, jedenaście polskich. dwudzieste Madonna i Frozen, dzisiejsza jubilatka, dziewiętnaste Metallica i Fuel, osiemnaste Luna Bailando, siedemnaste Scooter, szesnaste Sixteen.
Lista przebojów Radia Białystok.
Już tylko cztery, a to już nie to samo. Spice'etki i Viva Forever. Należałoby dodać, że to trzecia spośród czterech dzisiaj nowości. Jedna jest jeszcze nieco wyżej. O tym nieco później. Viva Forever, oddajemy głos dziewczynom. Nowość na miejscu piętnastym Spice Girls i Viva Forever. A teraz czternastka. Przy okazji tej piosenki zastanawiam się, dlaczego płyta zespołu Blenders nazywa się Funkofil. Powinna się nazywać trochę inaczej. To jest owca albo baran. Z piętnastego, czyli o jedno oczko do góry, od czterech tygodni w zestawieniu. No ile dobrze pamiętam, ta piosenka była w, na liście przebojów trochę wcześniej, ale później spadła, a teraz wraca? Znaczy się, że zespół Blenders bardzo się podoba.
Pierwszy raz piękna łąka i ogień blask.
Od piętnastu tygodni na liście przebojów Radia Białystok Blendersi i Owca. Było o zwierzątkach, teraz o roślinkach, gdzie nie ma róż. I Just Five na trzynastym, najwyżej notowana w tym tygodniu nowość nasza. Just Five, gdzie nie ma róż, miejsce trzynaste. Polskie Radio Białystok, ulica Świerkowa jeden, piętnaście trzysta dwadzieścia osiem Białystok, lista przebojów. W ten sposób właśnie głosujemy na listę. A teraz mnie słychać w dwóch kanałach, raz w jednym, raz w drugim, prawda? Teraz będzie miejsce dwunaste. Teraz słychać w lewej stronie. A teraz będzie yy, dwunaste, tak już mówiłem. Na dwunastym sprzed tygodnia yy, miejscu Music Instructor, Rock Your Body. Ta piosenka, ta kompozycja się bardzo podoba, bo to nie jest piosenka. Od czterech tygodni na liście. Yy, jeszcze raz Music Instructor, trochę wyżej.
Bring it.
Teraz będzie miejsce jedenaste. Kasia Kowalska, Wyrzuć ten gniew w specjalnej wersji, wersji płytowej. Tym razem, co rzecz dziwna, w wersji dłuższej niż na singlu. Sześć prawie minut. Ale to dlatego, że ta piosenka jest wydłużona o mm, taką wersję nową So Lonely, starego hitu zespołu Police, którą Kasia pięknie zaraz Państwu zaśpiewa. Wyrzuć ten gniew, miejsce jedenaste z czternastego, trzy oczka do góry od trzech tygodni na liście przebojów Radia Białystok. A słuchają Państwo trzysta trzydziestego czwartego notowania z szesnastego sierpnia dziewięćdziesiątego ósmego roku. Po wiadomościach o szesnastej pierwsza dziesiątka.
Zobacz jak.
Ten, nine, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, ten.
trzysta trzydzieste czwarte notowanie listy przebojów Radia Białystok wyjątkowo w niedzielę szesnastego sierpnia dziewięćdziesiąt osiem. Na dwudziestym Madonna i Frozen, na dziewiętnastym Metallica Full, osiemnaste Luna Bailando, siedemnaste Scooter How Much is the Fish, szesnaste Sixteen Boskie Lato, piętnaste Spice Girls Viva Forever, czternaste Blenders Owca, trzynaste Just Five Gdzie nie ma róż, dwunaste Music Instructor Rock Your Body, jedenaste Kasia Kowalska Wyrzuć ten gniew.
Lista przebojów Radia Białystok.
Pora na prezentację pierwszej dziesiątki na dziesiątym. Czarno-czarni. I opalone już chyba w tej chwili, bo szesnasty mamy dzień sierpnia. Nogi
Nie chcę chodzić.
to miejsce dziesiąte trzysta trzydziestego czwartego notowania listy przebojów Radia Białystok, a miejsce pierwsze tuż przed godziną siedemnastą. Ja już wiem, Państwo się dowiedzą za czterdzieści minut. W dzisiejszym notowaniu cztery nowości, czyli Metallica, Scooter, Spice Girls i Just Five. Cztery piosenki siłą rzeczy pożegnały się z notowaniem. Sześć utworów do dołu, dwa na pozycjach sprzed tygodnia i osiem do góry.
Jeszcze króciutko inne zestawienie. Dziewięć piosenek zagranicznych na dzisiejszej liście dwudziestu najpopularniejszych wśród naszych słuchaczy piosenek, no i jedenaście piosenek polskich. Teraz o adresach głosujemy. Adres zwyczajny: Polskie Radio Białystok, ulica Świerkowa jeden piętnaście trzysta dwadzieścia osiem Białystok, lista przebojów. Emil, radiobia małpka alfa kropka nask kropka bialystok kropka p l. Głosujemy. Głosujemy na pięć piosenek, które można usłyszeć na naszej antenie. Najczęściej są to piosenki nowe, ale może któraś się Państwu na tyle spodoba. Na przykład w nowej wersji, że zechcą Państwo, by pojawiła się wśród tych dwunastu bardzo popularnych piosenek. Wśród tych osób, które zagłosują na nasze zestawienie, losujemy nagrody. Są to najczęściej single kompaktowe. Dziś dwa rozlosujemy spośród tych kartek, które do nas dotarły w ubiegłym tygodniu. No i teraz chyba miejsce dziewiąte. Lewy Czerwcowy albo Panie Waldku z dziewiątego, a więc na pozycji sprzed tygodnia. Kult z płyty Ostateczny krach systemu korporacji. Od trzynastu tygodni na naszej liście. Kazimierz Staszewski i jego kultowi koledzy. Lewy Czerwcowy albo Panie Waldku. Miejsce dziewiąte z dziewiątego w ubiegłym tygodniu i od trzynastu już tygodni na naszej liście. Ósemka. Music Instructor Supersonic. Czyżby się, czyżby się nam płyta zacięła? I teraz jest też chyba w porządku. Z szóstego na ósme. Dwa do dołu. Od dziesięciu tygodni na liście przebojów Radia Białystok. Stonesi Stonsami, ale kiedy Music Instructor do Polski przyjedzie? Nam ta sztuka zdarzyła, że oto przy piosence zespołu Lady Pank e, zaczęło nam trzeszczeć, tylko że wtedy o pogodzie niejako nie chciało się na antenie nam mówić, bo piosenka miała traktować o tym, że ma padać, a nie padało. Teraz Super Słoik nam tutaj robi brzydkie numery. No ale tak jak wtedy zmieniliśmy źródło, będzie dobrze? Powinno być dobrze. No i było w porządku, tak jak mówiłem, Music Instructor Supersonic na miejscu ósmym. Z szóstego, czyli spadek o dwa oczka i od dziesięciu tygodni na liście przebojów Radia Białystok.
Kotwica na dek, co my zdjęte Chłopaki razem pchajmy go.
Obszar Pojezierza znajduje się pod wpływem nasuwającej się od zachodu Zatoki Niżowej. Zachmurzenie duże, okresami możliwe niewielkie opady deszczu, lokalne burze. Temperatura po południu dwadzieścia jeden stopni, wiatr południowy, skręcający na zachodni i północno-zachodni od jednego do trzech stopni w skali Beauforta. Temperatura wody w jeziorach osiemnaście dziewiętnaście stopni.
Sponsorem żeglarskiej prognozy pogody jest firma TEDx Oil, producent w pełni syntetycznego oleju TEDx Synthetic pięć W czterdzieści.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Polskie Radio Białystok, ulica Świerkowa jeden piętnaście trzysta dwadzieścia osiem Białystok, lista przebojów, adres pocztowy. Radio Bia małpka alfa kropka nas kropka bialystok kropka p l, adres internetowy albo Emil. Głosujemy na pięć piosenek wśród osób, które zagłosują na listę przebojów Radia Białystok. Losujemy nagrodę. Dziś są to dwa single kompaktowe. Notowanie trzysta trzydzieste czwarte z szesnastego wyjątkowo sierpnia Anno Domini tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem.
Lista przebojów Radia Białystok.
Stonsi Stonsami, proszę Państwa, ale kiedy Eric Clapton przyjedzie do naszego kraju? Od jego nieformalnej wizyty minęło już trochę czasu. Wtedy towarzyszył naszym muzykom, którzy nagrywali jego piosenki w swoich polskich aranżacjach. Niektóre były bardzo piękne. Na siódmym My Father's Eyes, Eric Clapton. My Father's Eyes, Eric Clapton to miejsce siódme naszej trzysta trzydziestej czwartej listy przebojów Radia Białystok. Jesteśmy w strefie spadków. Teraz Ricky Martin, Martin też do dołu. Skończyły się mistrzostwa. Piosenka leci na łeb na szyję. Z czwartego na szóste La Copa de la Vida. Ricky Martin, La Copa de la Vida, miejsce szóste z czwartego do dołu o dwa oczka. I od czterech tygodni na naszej liście obawiam się, że ta piosenka będzie spadać, bo coraz to bardziej zapominam to, co działo się na mundialu we Francji. A teraz mm, też spadek z drugiego.
Wszyscy razem w jednym tempie.
Zakręcona jest ta muzyka, zakręcona jest ta Reni Jusis. Wszyscy dookoła zadają sobie pytania, któż jest ta Reni Jusis, kto zacz? To taka Renata, proszę Państwa. Od ośmiu tygodni na naszej liście. Podobno, jeśli ta piosenka będzie na miejscu pierwszym, pojawi się jakiś specjalny remix. Nie są Państwo ciekawi?
A później się okaże, że namawiam do głosowania na jedną piosenkę, prawda? Głosujemy na pięć piosenek. Na miejscu piątym Reni Jusis, Zakręcona.
Wszyscy razem w jednym tempie.
My do rana nie zostaniemy, ale tylko do siedemnastej. Choć kto wie, wszystko jest możliwe. Reni Jusis na piątym to koniec strefy spadków. Teraz będzie troszkę do góry. Na czwartym Kaszubowie. Czuję, że ja muszę. Od trzech tygodni z wami. dwanaście minut i będzie godzina siedemnasta. Do siedemnastej lista przebojów Radia Białystok, notowanie trzysta trzydzieste czwarte, wyjątkowo niedzielne. Przypominam raz jeszcze. Przypominam adres. Polskie Radio Białystok, ulica Świerkowa jeden, piętnaście trzysta dwadzieścia osiem Białystok, lista przebojów. To adres zwyczajny i adres nadzwyczajny albo internetowy, albo Emil. Proszę wybierać w nazwach. Radio Bia małpka alfa kropka nask kropka bialystok kropka p l. To były kurczaczki. Do Wielkanocy już niedługo. A teraz yy, nagrody, bo mówiłem już o tym, że będą. Dziękuję. Dziękuję, ale nagrody, yy, brawa powinny przypaść na, yy, osobom, które, które głosowały. A głosowało dzisiaj w tym tygodniu bardzo wiele osób. Wśród nich wylosowaliśmy dwie kartki. Yy, I single otrzymują Mariusz Łukaszuk z miejscowości Trześcianka w województwie białostockim. Brawa, brawa. Marcin, Mariusz głosował między innymi na D J-a Bobo, który na razie nie pojawia się na liście, ale być może w przyszłości, na Roan, na Lady Pank, na Alexię, no i na Ace of Base. Nie graliśmy w propozycjach, ale ta piosenka już ma kilka miesięcy, Life is a Flower. A drugą, drugą płytę kompaktową, taką krótszą płytę, czyli singiel, otrzymuje Ewa Głowacka z Czarnej Białostockiej. Ewa głosowała na Just Five, na Scootera, na No Mercy, na Lunę, tę piosenkę, która w ubiegłym tygodniu pojawiła się na liście Bailando, no i na Bad Boys Blue. Gratulujemy tym, którzy głosowali. No i zapraszamy do głosowania tych, którzy jeszcze tego nie robili, nie robią, bo warto. A teraz już pierwsza trójka. Na trzecim z nowej płyty Pełnej obaw. Kasia Kowalska i nagranie Co może przynieść nowy dzień. Fantastyczna gitara, no ale nie ma co się dziwić, Ryszard Sygitowicz i, i koledzy. Między innymi Piotr Nalepa. Kasia Kowalska, miejsce trzecie z pierwszego. Spadek o dwa oczka od dwunastu tygodni na liście przebojów Radia Białystok. Podejrzewam, że jeszcze przez kilka tygodni nam ta piosenka potowarzyszy, bo bardzo, ale to bardzo się podoba zarówno tym młodszym, jak i starszym naszym słuchaczom. Mówi sobie Kasia Kowalska w duchu, a ma na myśli mm, tego, a nie innego mężczyznę.
Teraz będzie miejsce drugie w dzisiejszym trzysta trzydziestym czwartym notowaniu i tęsknię akordeon, który został wykorzystany w piosence Norbiego. Nie zaczepiaj mnie. Byli Państwo we Francji w tym roku na wakacjach? Tam na pewno akordeony grają tak właśnie. Na placu Pigalle szczególnie. Z siódmego o pięć oczek do góry. To chyba największy skok w tym notowaniu. Od sześciu tygodni w notowaniu to może być numer jeden. Choć nie musi. Zależy wszystko od Państwa.
Poznałem kobietę, a raczej dziewczynę, ładna buzia, duże oczy, trochę skromną minę miała, gdy coś do ucha jej szeptałem.
Do siedemnastej towarzyszyć Państwu będzie piosenka, która w trzysta trzydziestym czwartym notowaniu listy przebojów Radia Białystok jest na miejscu pierwszym, czyli cieszy się największą popularnością wśród naszych słuchaczy. Kult Komu bije dzwon z trzeciego, o dwa oczka do góry od ośmiu tygodni na liście. Zdzisław Wasilewski, Andrzej Ryczkowski. Kłaniamy się.
Ot i nastał koniec na samym początku.